Jak byłem młodszy, to miałem dwa i pół lat i tata wziął mnie pierwszy raz na, na łyżwach i nie lubiałem, a potem już drugi, trzeci raz to nie chciałem schodzić, schodzić z, z lód. To no jak od, od młodego zawsze kochałem w hokeja, w piłkę grać i wybrałem hokej, bo byłem trochę lepszy w tym. Wiesz, ja, ja myślę, że nigdy nie wiesz na sto procent, co będziesz robił, jak będziesz w sport, bo jest tak ciężko e, grać w hokeja na karierę, to e, nawet jak ostatni rok kończyłem szkołę, to nie wiedziałem, czy będę grał w hokeja. To taki przyszłem tu na, na, na tryout, żeby zrobić kontrakt i no, pokazałem, że, że mogę grać tu w tej, w tej lidze. Tak, zawsze był taki sklep, co chodziliśmy i um, nawet jak kupiłeś jakiś taki pączek czy kawę czy ktoś, to dostałeś tam, tam karty i e, no wszystkie sportowe karty i też inne karty zawsze um, trzymałem i teraz oddałem do, do innych młodych, co, co biorą te karty, już, ale już w taki wiek to już nie, nie trzymam, tak. Musisz kochać to, co robisz. Jak ktoś będzie forsował cię, żeby, żeby ćwiczyć, czy w, grać w sporcie, czy w meczy, czy treningi, to nigdy nie będziesz lubiał na sto procent grać co, cokolwiek, albo sport i, albo w pracy, to ja myślę, że musisz to kochać i nikt nie może ci, ci, ci zmuszać, żeby grać w ten hokeja.